Gdy o przyrodę chcesz dbać, kilka zasad warto znać. Bioróżnorodność ważna rzecz, by ją chronić, wystarczy chcieć. Przejścia, kładki dla zwierzaków, coś dla płazów, gadów, ssaków, korytarzy ekologicznych, jak najwięcej sobie życzmy. Z pomorskich dobry przykład bierz, jak być eko, teraz już wiesz. Z pomorskich dobry przykład bierz, jak być eko, teraz już wiesz.
Nie ma już śladu po zniszczonym budynku przy ulicy Sambora 5. Tczewskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego wybudowało w tym miejscu nowy obiekt z 17 mieszkaniami i jednym lokalem użytkowym.
Warto pamiętać, jak ten budynek wyglądał kilka lat temu. Opuszczony, wyłączony z eksploatacji budynek, który straszył w mieście, więc był czas na to, żeby przygotować się do tej inwestycji. Budynek w porozumieniu we współpracy z Miejskim Konserwatorem Zabytków został przygotowany projekt na odbudowę. Tamten został wyburzony, w to miejsce powstał w nawiązaniu do poprzednika nowy budynek. Poprzedni był budynkiem komunalnym, to jest budynek deweloperski, czyli mieszkania, które sprzedawaliśmy. Dlaczego tak? Ponieważ ani w budżecie miasta, ani w budżecie spółki nie ma takich środków, żeby taki budynek wybudować i zostawić go najemcom gminnym. Jeśli mamy w mieście starać się o tego typu lokale i budynki, żeby je wyremontować, przywrócić do eksploatacji, musimy robić to w ten sposób, żeby te środki odzyskiwać.
Teraz TTBS przygotowuje się do kolejnych zadań, tym razem w formule budownictwa komunalnego. Chodzi o planowaną inwestycję na ulicy Sadowej. Wiosną miejska spółka wystąpi o kredyt do Banku Gospodarstwa Krajowego.